Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, z tej strony Kryser i witam was w dzisiejszym kolejnym odcinku. Od razu wam mówię, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, bo jeszcze większość z was tego nie robi. I wpadnij na Instagram, Kryser pięć, taki fajny Instagram, jeżeli, bo jeszcze większość z was tego nie robi. A dzisiaj odpowiem na wasze pytania, ponieważ zadaliście mi pytania, zresztą wam kazałem zadawać pytania chyba w tym filmie oraz na Instagramie. Może jeszcze większość osób nie wie, że zadawałem je na Instagramie. Więc dzisiaj odpowiem na wasze pytania, tak zwane stare dobre Q and A. I dzisiaj takie trochę inny kadr. Pomyślałem, że sk- ej, skoro Q and A, to zrobimy sobie inny kadr, taki lepszy, ciekawszy może, nie wiem. Więc jeżeli ci się odcinek spodoba i będziesz chciał więcej takich odcinków, gdzie odpowiadam na wasze pytania, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz dzwoneczek, jeżeli jeszcze tego nie robicie, bo jeszcze większość z was tego nie robi. No i co? Ja będę już przedłużać, rozpoczniemy dzisiejszy odcinek. Jak mówiłem na wstępie, dzisiaj będę odpowiadał na wasze pytania z YouTube'a oraz Instagrama. Pytania są ciekawe, trochę dziwne i nie rozumiem ich, więc zobaczymy, co nas dzisiaj czeka. Ogólnie zauważyłem coś takiego, że na Instagramie ludzie mi się pytają o rzeczy związane z płytą Szary Chłopak, a na YouTubie bardziej ludzie mnie się pytają o rzeczy związane z G T A pięć, więc dzisiaj spokojnie na wszystkie dzisiaj rzeczy od- odpowiem. I pytania, które będą takie same, będą się powtarzać, nie będę na nie odpowiadać, odpowiem jednym komentarzem. No jeśli będą takie same, które się powtarzają. Więc bez przedłużania, zostawcie łapkę w górę, no i zacznijmy dzisiejszy odcinek już tak na porządnie. Pytanie, będzie jakaś seria z G T A pięć? Yy, czy będzie jakaś seria z G T A pięć? Z G... Czy będzie jakaś seria z G T A pięć? Szczerze, nie wiem. Wiem, że większość bardzo osób czeka na to całe G T A prawdziwe życie, no ale zrozumcie to. Powiem wam pewną rzecz. Mój komputer, mój komputer ma strasznie mało pamięci, przez co nie mogę zainstalować dużo modów. I bardzo chciałbym zrobić to G T A prawdziwe życie, ale to jest ciężka robota. Ale też mimo wszystko chciałbym się skupić bardziej na robieniu Minecrafta. Jeśli by miała jakaś być seria z G T A, to bardziej jako seria poboczna, a Minecraft miałby być tą grą główną, którą Minecraft Farma miałaby być tą grą główną, którą bym się zajmował. Kamski Games jeden pięć sześć osiem. Czy będzie, czy będziesz kiedyś nagrywał na serwerze five M z widzami prawdziwe życie lub coś takiego? I, i czy będziesz miał swój serwer five M pod nagrywki? Nie wiem, naprawdę nie wiem. Ale no nie ukrywam, że byłoby to ciekawe zrobić yy, z widzami prawdziwe życie, w sensie, że multiplayer, że ktoś do ciebie gada, tak jak to robi aktualnie Kaluch. No ale pewnie by znowu ludzie powiedzieli, że kopiujesz Kalucha, kopiujesz Kalucha. No bo tak pewnie będzie, widzowie, już tak nie pierwszy raz przeżywam. No i... No i, no i, no i, no i, no i. Więc zrozumcie też to, że yy, nie wiem, czy to będzie G T A pięć, ale bardzo bym chciał. Ale wiecie, to jest też dużo pracy, znaczy... No, zobaczymy. Dobra, może powiem tak. Poczekaj, poczekamy, zobaczymy, zobaczymy, może się doczekacie kiedyś. Wesiolek, kiedy na jakim serwerze będzie five emik? five emik? Chyba chodziło o filmik, ale dobra, nieważne.
No jak mówię, nie wiem. Oczywiście mam pomysł, taki plan, bo chciałbym wrócić z aktywnością na Kryser dwa, jakieś tam gry nagrywać, ostatnio nawet nagrywam odcinek, może on już jest na kanale, nie wiem. Ale mam taki pomysł, żeby nagrać taki odcinek, że wbijam na jakiś losowy serwer i wyzywam się z typami. To bym zrobił na Kryser dwa, więc dajcie znać w komentarzach, czy chcecie coś takiego. Dajcie znać po prostu, czy chcecie coś takiego. Damian jeden dwa trzy osiem, pozdrawiam ciebie Damian, kiedy będą jakieś filmy? Fajne, samemu. Dobra, nie będę już jeździł po nim. Siema Kryser, kiedy będzie G T A pięć? Yy, no, jak mówiłem, cały czas powtarza się pytanie o G T A pięć. Nie wiem, kiedy będzie G T A pięć, więc czekajcie, doczekacie się. Na pewno się kiedyś doczekacie. Czy X sześć sześć X... Yy, nie wiem, sorry, nie umiem przeczytać twojego niku. Mordo, kiedy prawdziwe życie sezon czwarty i czy chcesz dołączyć do nagrywek? Five'em takich jak Makalu, jak, jak tak to napisz. No, kiedy będzie sezon czwarty prawdziwego życia? Nie wiem, widzowie, naprawdę, ja nie wiem, kiedy to zrobię. Yy, nie wiem naprawdę, kiedy to zrobię. <laughs> Jak mówiłem, poczekajcie chwilę, a się doczekacie. Ulubiony youtuber. Jeśli chodzi o mojego ulubionego youtubera, to szczerze wam powiem, że aktualnie nie mam ulubionego youtubera. Szczerze powiem wam, że mało ostatnio oglądam polskiego YouTube'a, w sensie ogólnie oglądam mało YouTube'a i nie mam takiego, może tak, nie oglądam konkretnego youtubera, którego bardzo lubię, tylko oglądam, jak już coś, to oglądam parę kanałów, tak szczerze, więc tak jakoś żyję, więc nie mam, aktualnie nie mam aż tak zbytnio ulubionego youtubera. Oszyja, pytanie, czy be... Oszyja, nie wiem, sorry, sorry, jakby co za przeczytanie źle niko. Pytanie, czy będziesz robił lepsze miniaturki, bo obecnie to trochę sraka. Yy, w sumie racja, jest to trochę sraka. Sraka. Yy, więc postaram się poprawić i zrobić lepsze miniaturki. Też przyznam szczerze, że mógłbym robić lepsze miniaturki, więc postaram się nad miniaturkami i wam to obiecuję. Pablowski dwadzieścia cztery, wymarzone auto. Może tak, nie mam wybranego konkret-, konkretnej marki samochodu, ale jeśli co, to chciałbym albo Mercedesa, albo Audi, albo B M W. A jeśli chodzi o takie pierwsze auto, jeśli bym nie miał tych pięć, pół miliona, to pierwsze auto jakbym chciał, to jakieś też jakąś Audi trochę tańszą. No nie wiem, zobaczymy. Jeszcze daleko mi do osiemnastki. W sumie może niedaleko, więc doczekacie się kiedyś, więc lecimy dalej. No i to są koniec pytań z YouTube'a. I to jest koniec pytań z YouTube'a, więc teraz przyszedł czas na pytania z Instagrama. I jak pisałem na Instagramie, wszystkie pytania wasze będą anonimowe, więc nie będzie wiadomo, kto je napisał, więc lecimy. Czy gdzieś fizyk album? Yy, co? Chyba pewnie chodzi o to, czy gdzieś będzie fizyczna wersja albumu. Szczerze, nie wiem. Ale nie ukrywam, że chciałbym zrobić no, może z jakieś dziesięć pięć sztuk tego albumu i może je rozdać albo sprzedać, nie wiem, raczej wątpię, że ktoś je kupi. Ale no chciałbym zrobić takie przy-, przynajmniej pięć sztuk tego albumu, takie, żeby były se po prostu, więc Zobaczymy. Jest możliwość dogrania się do ciebie na płytę? Nie ma możliwości dogrania się do mnie na płytę, bo aktualnie tą płytę zaczynam kończyć. Zostały mi się jeszcze dwa numery, więc nie ma już możliwości dogrania się na tego albumu. Sorry, ale nawet jeśli nie, to... Nie wiem, to jeśli raper robi płytę, to chyba bardziej od niego zależy... <laughs> Raper. No, powiedzmy ogólnie, bo ja nie jestem raperem, ale powiem tak. Jeśli raper chce, to chyba od rapera zależy, czy on chce kogoś na ficie. Jeśli nie chce, na przykład dajmy takiego yy, Travisa Scotta, który na przykład nie chce na przykład Drake'a na swoim albumie, no to nie daje Drake'a na tego album. A jak chce Drake'a, no to Drake'a prosi o to, a nie ktoś się wprasza na jego album, to, to tak nie powinno być raczej. Ale dobra, wiem, że chcieliście, <laughs> ale nie będzie, nie, nie ma takiej możliwości. Czemu na swoich utworach mówisz, ani, ani śpiewasz? Tam chyba było. Przyznam szczerze, że niektóre numery tak brzmią, jakbym yy, śpiewał, a nie mówił. Więc tu przyznam rację. Dobra, widzowie, autokorekta yy, musi być. Yy, czemu na utworach mówisz, a nie śpiewasz? Czasami przyznam, że na niektórych utworach trochę brzmi to, jakbym mówił, a nie śpiewał. Więc yy, no tak jakoś będzie, ale spokojnie, jeśli wyjdzie album szóstego października Szary Chłopak, przypominam ci, to znajdą się numery, które brzmią jako śpiewane, a niektóre jako nie, więc jeśli kogoś to drażni, to sorry. Kocham cię, ja ciebie nie. Będzie nuta w stylu oldschoolowym? Raczej nie będzie takiej nuty w stylu oldschoolowym, ale jest taka jedna nuta, która jest bardziej bez autotuna, więc czekaj do szóstego października. Czy wyjedzie jakaś nuta na Spotify? Raczej nie wyjdzie żadna nuta na Spotify, ponieważ wszystkie nuty, wszystkie bity, na których są te numery, są z YouTube'a i nie są one kupione w żaden sposób. Poza jednym bitem, który należy do mnie, a reszta nie jest jakby... Nie znajdzie się na Spotify'u. Szukałem tego słowa, żeby się wysłowić. Nie znajdą się na Spotify'u, ponieważ te bity mają podpis, że można je wykorzystać przykładowo na YouTube i SoundCloudzie. Dlatego album będzie tylko dostępny na YouTube i SoundCloudzie. Bo jeśli wykorzystam przykładowo ten beat yy, na Spotify'u, czy Tidalu, czy innych takich, innych tych, to będzie to łamanie regulaminu jako, jakby ich. No i ja po prostu będę zarabiał na tej piosence pieniądze, a oni nie dostaną ani grosza za ten beat. Jakbym kupił pewnie ten, miałbym kupione te bity, to by pewnie płyta znalazła się na Spotify'u. Ale jeśli będzie druga album, zresztą zobaczymy, jak się przyjmie pierwszy, to spróbuję z Spotify'em, więc Lecimy dalej. Wymień trzech ulubionych raperów. To będzie ciężka rzecz, bo mam więcej ulubionych raperów, to przyznam szczerze. Jeśli mówimy o raperach z Polski, to muszę wspomnieć, że jest to Zamson, Rusina i Mata. Takie pierwsze osoby, które mi przyszły na myśl. Wiem, że to też trochę beka, haha, ale on debili słucha. Ale ja no, lubię takich youtuberów. A jeśli mówimy o raperach z zagranicy, to tylko Travisa Scotta są z zagranicy, więc tak jakby. Ej, ponoć B D O S w nowej piosence cię zdisował. Jaka jest prawda? Chyba tam pisało dalej. Czy B D O S mnie zdisował? Raczej uważam, że nie. Zwłaszcza, że B D O S nie ma zwyczaju disować ludzi. Było to widać po aferze Oliwki Brazil z Young Multim. Więc yy, raczej nie wierzę w to, żeby mnie zdisował. Ale jak mnie zdisował, no to dupę. W jakiej klasie jesteś? Żadnej. Nie chodzę w ogóle do szkoły, człowieku. Ja nie chodzę do szkoły. Ja skończyłem szkołę. Jestem ministrem nauki. Nie, czekaj. Jestem magist- magistrem YouTube'a. Nie chodzę do szkoły. W dupie mam szkołę. No, dobra, przegiąłem trochę. <laughs> Nie będę mówić, nie powinniście się tym interesować. Interesujcie się tym, co nagrywam, a nie co robię na co dzień. Masz dziewczynę? Nie jest mi potrzebna żadna dziewczyna do szczęścia, więc... Dobra, nie, nie mam żadnej. Niepotrzebna mi jest. Prawdziwy mężczyźnie nie jest potrzebny im, więc... Jakbym znów powiedział... <laughs> A co ja gadam? Dobra, bo już mi zaczynam się odklejać przy tym, więc yy, to było ostatnie, ostatnie pytanie, więc jeżeli ci się dzisiejszy odcinek spodoba, zostaw łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek. Dobra! Yy, zostaw yy, siedem łapek w górę, będzie kolejne, kolejne będą, będzie kolejne Q and A, na które będę odpowiadać, więc siedem łapek w górę i kolejny taki odcinek, że odpowiadam na wasze pytania. Przy okazji też postar- proszę was, żebyście nawet jakby powstał następny taki odcinek, napiszcie więcej pytań, będzie dłuższy trochę odcinek, bo aktualnie widzę, że film trwa piętnaście minut, a na nagraniu mam y, piętnaście. W sensie nagrania audio. I też tak zrobię, że zadam wam pytania na YouTubie oraz na Instagramie, chociaż bardzo chciałem, żebyście mi zadali te pytania na Instagramie Kryser pięćdziesiąt pięć, do którego was bardzo serdecznie zapraszam. Oczywiście do wszystkiego macie linki w opisie. No i co? To by było na tyle. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, bo jeszcze większość z was tego nie robi. Przypominam, szóstego października Szary Chłopak i wbij na Instagrama Kryser pięćdziesiąt pięć. No i dzięki wam wielkie, zostawcie łapkę w górę, siedem łapek w górę, kolejny odcinek z Q and A. No i co? Ja was żegnam, zostawcie łapkę w górę, trzymajcie się na razie, no i